No co ja mam powiedzieć? Leży sobie wygodnie, stabilnie. Chować na zimę nie muszę, składać nie muszę. Wszystko przytwierdzone. Hmm. No taki leżaczek właśnie robimy. Eee, metalowa rama, fajne, wygodne, gładkie deseczki. Wszędzie ocynkowane śruby. Eee, może to nie jest nasz kultowy produkt, ale bardzo fajny. Jest to leżak Rafaello. Eee, tak zwany wieczny leżak, czyli coś, co możecie Państwo postawić przed domem i cieszyć się z te-, tego całym rokiem. Eee, oczywiście leżak ma antywandaliczne mocowanie, e, pozabezpieczane śruby, pozabezpieczane nakrętki. No i powiem szczerze, że jest bardzo wygodny. Nie spodziewałem się. Naprawdę. Fajny. No oczywiście zapraszam do subskrypcji naszego kanału, tak? Bo to tylko wtedy dowiecie się Państwo o wszystkich naszych produktach, a proszę mi wierzyć, jest tego więcej. I będzie jeszcze więcej. Także łapka w górę i wciskaj ten czerwony przycisk.